O tak.
Jej!
No.
Nigdy już tego nie naprawimy.
Hej, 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 hej!
Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show! A dzisiaj po waszych licznych prośbach nagrywamy filmik z moją ukochaną mamą!
Wszystkim cześć!
Mama bardzo tęskniła za filmowaniem, prawda?
O tak, tęskniłam za filmowaniem, tęskniłam za naszym kochanym stołem wyzwań. A co najważniejsze, tęskniłam za naszymi drogimi subskrybentami. 1000 buziaczków. Jeśli jesteś nowy na naszym kanale, koniecznie zasubskrybuj go, ponieważ...
Naprawdę chcemy spełnić marzenie o diamentowym przycisku.
<laughs>
Tak jak i wy bardzo stęskniłyśmy się za grami planszowymi i wyzwaniami. Dlatego dzisiaj nagrywamy nowe wyzwanie! Duży kontra mały. To jest duży, a to mały. Ha, nice!
Sedno. I zgodnie z tradycją, tata przygotował dla nas super wyjątkowe zabawki. Ktoś dostanie dużą zabawkę, a ktoś jej miniaturową wersję. I co ciekawe, ruszamy!
Ruszamy!
No co, dziewczyny, gotowe?
Mhm.
Już wszystko przygotowałem.
Raz, dwa, trzy.
2, 3. O! O, u mnie jest duża!
A u mnie mała.
A co tam jest?
Mam jakąś figurkę.
O, ja mam takiego samego, tylko ogromnego.
Wow, dobra, sekundkę.
Jest strasznie ciężki.
Jest ogromny.
Niczego nie rozumiem, ale to oczywiście bardzo ciekawe.
Mam to rozpakować?
To całkiem popularna rzecz.
Mały też się rozciąga? Widziałam tylko na YouTubie, że rozciągają się w ten sposób aż na kilka metrów.
Potrzebuję noża.
Spójrz, Wika, jest pokazane na pudełku.
Oj, ale go zakręcili.
Zaraz będziemy ciągnąć i kręcić. Wyciągnęłam mojego małego Armstronga z niewoli i wiecie, jest trochę jak ciasto. Wika, dotknij.
Mogę?
<laughs>
O, on ma tutaj
Jest bardzo miękki, jak gruby kawałek ciasta.
jak gniotek.
Tak, jak gniotek, spójrzcie, jak on się ciągnie.
Ło!
<laughs> Zobaczcie.
Rozciąga się jak slime.
Można mu nogi zawiązać, zobaczcie.
Ostrożnie, żeby nie rozerwać mu tyłka.
O, oj.
Spójrzcie.
Yoga, 100.
Zrobiłaś supeł?
poziom.
Tak, teraz zobaczmy, co potrafi twój wielki Armstrong. O, wow.
O, rety.
Wow!
Nie wierzę.
Pewnie można go rozciągnąć aż do sufitu.
Jest strasznie ciężki.
Wow.
O, jest taki miękki.
Ło, ale ma ciekawą głowę.
Dotknij. Jest jak gniotek, elastyczny. To dziecko.
<gasps> Wow.
Widzisz, jaki elastyczny, fajny.
Słuchaj, jak opiszesz to uczucie?
To jak...
Jak piasek kinetyczny, czy co?
Nie, zaraz sobie przypomnę, to jak jakiś slime.
A, był taki slime, puszysty.
Nie.
Nie.
Dalej ciągnijmy.
Dobra.
Ostrożnie, jeszcze go rozerwiecie. Wróci do swojego pierwotnego kształtu?
Tak, on wraca.
A dawajcie za ręce.
Dobra, dawaj.
Ło!
I nagle puszczamy i już!
A za nogi?
Rety. No, mały nie jest gorszy od dużego. Jest bardzo spoko.
Mogę? Wydaje mi się, że jest fajniejszy, jest taki słodki.
Z nim też tak można.
Dobra, to jest tata, to jest syn.
Okej.
Drogi Armstrong, czy coś tam, nie pamiętam twojego imienia. Może zrobię ci masaż. Dobrze.
O, masaż.
Klikajem, klik, klik, klikamy w glucik.
Coś tutaj ma napisane.
Bardzo modne majtki.
Chiński.
A, tato!
Oho, ho, ho.
Co?
Rozerwiesz!
Nie, dawaj jeszcze.
Nie, nie!
Dawaj, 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 dawaj.
A!
Puścić?
A dawaj ja puszczę.
Ty puść.
<laughs>
Następna runda.
Tak.
3, 2, 1.
A co to takiego? Co to za wojownicy?
Wojownicy.
Ja mam notatkę z napisem duży.
Twoje pudełko było za małe, zaraz ci przyniosę.
O, wow. A to tacy sami wojownicy? Tylko więksi?
Tak, tak, tak.
O, jakie małe! Spójrzcie!
Kto to w ogóle jest? Szczerze mówiąc, nie wiem, co to za zabawki. To amerykańskie?
Są super!
Tak, z całego świata.
Gdzie oni są? A, tam, na samym dnie. Oho.
To także są dzieci, a to są ich rodzice!
Wow.
To bracia!
Film powinien się nazywać Dzieci i ich rodzice, a nie Duży i Mały.
Dzieci kontra rodzice.
<laughs>
O, ale fajne.
Dobra, przyjrzyjmy się, jak to w ogóle działa.
Mamo, pomóż mi! Tu jest podstawka!
Co?
Dajcie lajki, dajcie lajki, dajcie lajki! Pa, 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 pa. Ziomki, daliśmy radę i zobaczcie, jak działa ta cudowna zabawka. Mamy dwie dźwignie, jest niebieska i czerwona. Ja mam niebieską, a mama czerwoną. To są dwa przyciski i zadanie polega na tym, że musimy tak sterować przyciskami i rozwalać przeciwnikowi głowę. Widzicie, jak bije? Właśnie zrobiłam to mamie.
Tak, właśnie to zrobiła. Ja nie byłam gotowa. A ty już tu walczysz.
Dobra, ustaw głowę i zrobimy pierwszą rundę.
Tak, i...
3, 2, 1, walka! Głowa jeszcze. Aha!
Jej!
Mama przegrała.
Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz.
Hej, tata nie zaczął.
A 3, 2, 1, fight! Znowu!
Aj, udało mi się, ale trochę później.
Ha!
No cóż.
Fajne to.
Teraz te małe.
Zobaczmy, jak funkcjonalni są nasi mali bokserzy. Tutaj zamiast dźwigni mają na plecach coś takiego.
Małego.
Ło, mają takie małe wajchy. Mama, dawaj.
Ja ciebie pierwsza znokautowałam.
Zrobiłam to paznokciami, czy Wika wygrała?
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
Pierwsza byłam.
Znowu. Nie wiedziałem, która pierwsza, ale ogólnie głowy poleciały.
No, myślę, że dla chłopców to jest super zabawka.
A mi chyba tamten chłopek się bardziej podobał.
Jaki chłopek?
Chłopiec z plasteliny?
Tak.
<laughs> 3, 2, 1.
Stój!
Co?
Nie pokazujmy, co tam jest.
Dlaczego?
Jak to?
Dlaczego ta pokrywka ciągle spada? Dobra, nieważne. Wiesz, tworzymy zabawne treści dla naszych kochanych subskrybentów. No, ale niektórzy nasi nowi widzowie oglądają filmy nie subskrybując. To trochę przykre.
Zgadzam się absolutnie. To co, robimy strajk? Nie będziemy pokazywać naszych filmów,
Haha, strajk! <laughs>
Dopóki wszyscy nie będą subskrybować.
dopóki nowi widzowie nie zasubskrybują naszego kanału.
Nie.
Dobrze, strajkujemy. Słyszałeś?
A ja co mam zrobić?
<laughs> Nie wiem.
Subskrybujcie!
Ja byłem pierwszy, który subskrybował.
Ziomki, kto jest nowy na naszym kanale, koniecznie niech subskrybuje nasz kanał. Macie 3 sekundy. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zasubskrybowali nasz kanał Viki Show, ponieważ pozostało już tylko odrobina do spełnienia mojego marzenia. Do naszego marzenia 10 milionów subskrybentów. To diamentowy przycisk. Proszę, proszę jeszcze raz. Subskrybujcie. Już niewiele zostało.
Dobra, strajk odwołany?
Tak.
Dobra, można pokazywać?
Tak, pokazujcie.
Mam chyba jakąś miniaturkę.
Wow.
A tu są jakieś poduszeczki?
No, to są poduszeczki do...
Szczerze mówiąc, nie wiem, co to. O, to jest spore. Daj, pomogę ci.
Czekaj, musimy... Spójrz, oni tutaj stoją!
O, naprawdę?
A, spójrz, oni... Trzeba tym rzucić na różne pola. Kółko lub krzyżyk.
Tworzyłam.
Wow. No nieźle.
Tak. Aha, niczego nie rozumiem.
Wow!
Co to jest?
To jest ogromne, naprawdę.
Tato, pomóż jej, to jeszcze trzeba będzie zmontować.
O matko.
No, zaraz to złożę i włączę kamerę.
Mój już jest zmontowany.
Ziomki, generalnie daliśmy sobie z tym radę i okazuje się, że to wygląda jak gra w kółko i krzyżyk w prawdziwym życiu. Dobra, spójrzcie. Mamy mnóstwo takich małych torebeczek. Są takie raczej normalne, ciężkie.
Są ciężkie, tak, którymi trzeba trafić w każde pole. Spójrzcie, tu jest krzyżyk i tu jest kółko. Cała sztuczka polega na tym, że w przeciwieństwie do papierowej gry w kółko i krzyżyk, gdy już wyląduje na polu, może zmienić przebieg gry milion razy. Rozumiecie, co mam na myśli? To znaczy one, tak, są mobilne, a gra może zmieniać się milion razy w ciągu minuty.
A, można przeszkadzać przeciwnikowi.
To co, spróbujemy?
To niekończąca się gra.
Zaraz zobaczymy oczywiście, czy się kończy, czy nie.
Fajne.
Usiądźmy. Wika, rzuć, a dowiemy się, czy będziesz krzyżykiem, czy kółkiem.
Okej, tak, raz, dwa, trzy.
Wow!
Rzucaj.
No, dziewczyny.
Co się dzieje? A co się dzieje? To jeszcze trzeba przecież obrócić. Dobra, tyk. No co?
A ja wezmę swoje kijki.
O!
A!
Nie!
Chwila, czekajcie.
Jak to nie, Wika?
A co to znaczy?
No jeśli Wika teraz to odwróci, no to przegrałaś.
<laughs> To co?
No co, musisz rzucać w ten sposób.
Dawaj. O!
O!
No prawie.
Dalej rzucaj.
Dawaj.
Dobra robota!
<laughs> Zobaczcie, jeśli teraz tutaj trafię, to po prostu wygram.
Szybko się odwróciły losy gry. Lider od razu się zmienił.
No co to ma być?
Fajna jest ta gra.
Można tak bez końca grać. Jej!
Jest!
Wygrałam!
Mama wygrała.
To było super. Tutaj mamy miniaturową wersję tej samej gry w kółko i krzyżyk. Tak ją nazwiemy, nie wiem jak inaczej by to nazwać.
Tak!
I mamy takie maleńkie torebeczki.
Bombeczki.
Bomby.
Dobra, daj.
Spróbujemy? Weź.
Tak w ogóle w tę grę można grać na lekcji w szkole.
Tak!
Nie, na lekcjach w szkole trzeba się uczyć. W to można pobawić się na przerwie.
Jasne, ale można grać po kryjomu.
Mamo, zawsze jesteś taka nudna.
No dobra, teraz ja zaczynam jako pierwsza. Z góry, tak?
Dawaj.
O!
No zasada gry jest chyba jasna.
Słuchajcie, możecie zagrać tylko raz. Stracicie wszystkie te małe torebki za jednym zamachem. Gdzie to jest?
Mam kółko!
Nieźle. A czemu tak z bliska?
<laughs> Jej!
O tak. <laughs> To poszło o wiele szybciej niż przy tej dużej wersji.
Bum! Zgadzam się.
Fajne.
3, 2, 1.
O rety!
Wow! Coś znajomego mi. <laughs> Spójrz, jakiego mam olbrzyma.
A ja mam małego.
To wszystkim bardzo dobrze znana gra o krokodylu dentyście.
O!
Ona była popularna z 3-4 lata temu, gdy Wika dopiero zaczynała swoją przygodę.
W 2017.
Już nawet nie pamiętam.
Ta, ale wtedy nie było takich małych krokodyli.
Dokładnie.
Spójrzcie, jakie słodkie. Znowu tata, a tu jest syn lub córka. Wygląda bardziej na córkę.
Ale zęby nie są zbyt ładne. Kto pierwszy naciska? Dawaj.
O, powiedzcie mi, jaka jest zasada tej gry?
Zasady gry. Należy naciskać na te śnieżno-białe zęby.
Mleczaki.
Jeden mleczaki? W pewnym momencie te usta się zamkną.
I odgryzie palec.
Coś takiego. Ty pierwsza.
Dawaj, szybko.
<laughs> Straszne. <laughs>
Fajne!
Całkiem fajne. Ciekawe, czy maluch też da sobie radę z tym gryzieniem.
Też jestem ciekawa.
Te zęby też można nacisnąć?
Mogę?
No, ten ma ostre ząbki.
Tutaj są mleczaki. A tu były stałe.
O, też się naciskają!
Chyba trzeba to robić małym palcem.
Tak. Ale wiecie, musicie wyciągnąć palec na czas, bo się zablokuje. <laughs> Przyczepia się.
Aj! Wiecie, co wymyśliłam? Spójrzcie. Otwieramy i wkładamy.
<laughs> Papa krokodyl zjadł swoje dziecko.
Tyle! Zjadł to, zobaczcie! 3, 2, 1.
3, 2, 1.
To
O!
Co tam jest?
małe czy duże? Tadam.
Ja mam małe!
O, teraz rozumiem.
Super, to taka mała kostka Rubika!
Tylko na to spójrzcie. O, jakie słodkie.
Wika, potrafisz to złożyć?
To jest tata i córka. Nie, umiem tylko jedną stronę.
<laughs>
Maksymalnie. Ale za to jestem bardzo dobra w rozkładaniu kostki Rubika. Zrobię taki bałagan, że nikt tego nie poskłada do kupy.
Kręcę, kręcę, zrobię zamieszanie. To też się kręci tak samo dobrze jak duże?
Tak, spójrzcie. Op, op.
<laughs> Fajne.
Nigdy już tego nie naprawimy.
Zajmuje mało miejsca w kieszeni.
Tak, w zasadzie bardzo fajna zabawka.
Możesz sobie potrenować, na przykład w autobusie.
Spróbuję to rozwiązać, okej?
Okej. <laughs> O, to fajne!
A twoja jest o wiele fajniejsza.
Super!
Moja tak szybko nie działa.
Właśnie, działa powoli. Nie obraca się.
Patrzcie, prawie już tutaj ułożyłam.
Zblokowało się. <laughs> 3, 2, 1. Uuu.
O, w każdej rundzie reaguje.
Tylko spójrzcie.
O! O, wow!
Tak, do kogo mam strzelać? To taki sam?
Prawie wystarczy zamienić te kolory o tutaj.
A, niebieski z zielonym. Tak, wymieńmy i zobaczmy.
Jak ktoś nie wie, to pistolet na wodę. Karabin automatyczny.
Tak! Spójrzcie, tutaj również pokrywa się otwiera. Tato, zrób dobre zbliżenie.
Filmuję z bliska.
Jak tu się wlewa wodę? Tylko tu?
I to się otwiera? Tak.
Super, a strzelanie?
Spójrzcie. O!
A, pluska!
A! <laughs> Zaraz naleję.
Wika, nie masz szans.
Jest!
Z tym twoim maleństwem. Wika, strzelaj! Co?
To nierówna walka. Dobrze, już cię schłodziłam, jest gorąco.
Dziękuję. Naprawdę mi chłodniej.
No i co, dziewczyny, co o tym myślicie? Ej, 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 co robisz? Aaaa! Co jest? Wiesz, gdzie trafiłaś?
Gdzie?
Telefon?
Nie, chyba...
Chciałeś coś powiedzieć, słuchamy.
Już zapomniałem, nieważne. Tak czy inaczej, kochani, jeśli chcecie drugą część, zbierzmy dużo lajków pod tym filmem i nakręcimy sequel tego właśnie filmu.
Z mini zabawkami.
Tak, z mini zabawkami.
Mogę?
Ja jestem zachwycona tymi zabawkami.
Strzel do mnie! A! A!
Jeśli spodobał wam się ten film, to koniecznie go polubcie.
I wszystkim papa, do zobaczenia w nowym filmie.
Pa, pa!
Koniec!
O nie, nie, nie!
Dawaj, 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 dawaj! Tak, tylko nie strzelaj w gniazdka. Tutaj wszędzie jest pełno gniazdek.
Dosyć, koniec, koniec, koniec.